Hej, cześć, witam serdecznie kochani, ja jestem Lufty, a to jest Wiedźmin trzy Dziki Gon. <clears throat> Po raz wtórny. Musimy powiedzieć Radowidowi, czego dowiedzieliśmy się o Filippe. Tylko nie wiem, jak tu wydostać się stąd. Ale nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Muszę przez wszystkie te portale poprzechodzić. Chyba nawet na pewno. Dobra. Lećmy, lećmy. Dalej. A gdzie teraz tędy? O, dobra. Bang! Bang, bang! Na rozgrzewkę. Pito, pito pomarańczki. Nie ma tak na rozgrzewkę spaść. Z... Z czegoś takiego. Jak się nazywa kryjówka? Filippi Eilhart. Muszę sobie tu wziąć. No i dalej pędzimy sobie kuch, kuchtularnię. Rysztunek wierzchowca można wygrać w wyścigach konnych bądź... No i przeczytałem. Eee, tak, poziom przeciwnika zielony oznacza, że on prawdopodobnie na twoim pozycji Geralt, czerwonym oznacza, a linia czaszki pewną śmierć. Wow. Logiczne, że czaszka to pewna śmierć. I my pędzimy teraz powiedzieć Radowidowi, jak pędzimy do Radowida, to potem lecimy dalej poboczne zadania. A już niedługo polecimy do Skellige. Dokładnie do Skellige. Tylko. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma tu jakiejś szybszej drogi? Może jest. Albo może i nie ma. Okej, jednak nie ma. Tam też coś jest, może coś tu zbadamy? Buty rębacza. No szału to to nie było. Ale tu coś jest. Coś czuję, że coś tu jest. Tu jest coś. Kawał drewna, naprawdę.
Tutaj coś jest.
Agaty otoczone tkanką. Może, może Filipie nie powiódł się eksperyment i ciskała nimi po jaskini. To byłoby do niej podobne.
No dobra, chodźmy do tego Radowida, bo nigdy w życiu nie pójdziemy do tego Radowida. Dawaj, Gerwant. No i wejdźmy, wejdźmy tutaj. Pyrym, pyrym, pym. Teraz tutaj. Gdzie teraz tam? Gdzie już tak prosto, prosto. W prawo pamiętam. Chyba. A nie. Ten, tędy i w prawo, tak. A czy w lewo? A tu w prawo, a dobrze pamiętam. Tędy teraz. Chyba. No chyba.
Trzeba było iść za nim.
No proszę.
Żyjesz. Znalazłeś coś?
Kurz, brud i kryształ z megaskopu.
Pojęcia nie mam co to, ale pewnie jest ważny. Dawaj go, oddamy go królowi.
Zapominasz się. Rozkazy zachowaj dla swoich ludzi.
Jak sobie życzysz. Brać go! Się ze strachu! Tego żywego! Żywego!
O kurde. Nieźli są.
Żywcem go brać!
Uuu. Dobra.
Kończmy to.
Uważajcie na bójce! Robi się.
Ginio, kurwieńcu!
No i dobra, padli. Chociaż tyle. A ja muszę teraz wyrzucać to, co mam tutaj, te śmieci znowu. Tyle tych rzeczy, że to trzeba część posprzedawać, bo nie ma sensu. Albo porozbierać na część czynniki pierwsze. O, to było jeszcze lepiej. Musiałbym zrobić tą misję dla Hattori, Hattori, Hatiotoriego. O, tak on się chyba zwie. Właśnie ten miecze pierogi i on by tam lepsiejszy trochę był z tych. Jakby to powiedzieć. A, tutaj. A, bo my za tym byliśmy, okej, rozumiem. Tutaj port w Oxenfurcie. Chodźmy tam. W takim wypadku do tego Radowida. Zobaczymy, co on nam tu popowie. Chodźmy do tego Radowida. Krowie mleko.
To okręt jego królewskiej mości Radowida Piątego Króla Redanii. Czego tu szukasz?
Chcę się widzieć z królem. Chodzi o Filipę Eilhart.
Skoro tak, to chodź za mną, tylko bez gwałtownych ruchów. Mam cię na oku.
Wiedźminie, jakieś postępy? Znalazłeś Eilhart?
Nie było jej tam, gdzie wskazali twoi ludzie, ale znalazłem ślady eksperymentów medycznych.
O, to ciekawe.
Wydaje mi się, że próbowała przywrócić sobie wzrok.
Doprawdy? Puste oczodoły znacznie bardziej do niej pasują. Masz jakieś dowody?
Mam ten kryształ.
Gdybym chciał błyskotek, zwróciłbym się do jubilera. Miałeś przyprowadzić Eilhart.
To kryształ z megaskopu. Czarodzieje, których więzisz, powinni coś z niego odczytać.
Ta. Może wreszcie się na coś przydadzą. Co prawda niezupełnie tego oczekiwałem, ale niech będzie. Zasłużyłeś na zapłatę. A teraz wybacz, muszę wracać do swoich spraw.
Drogi publiczne zaktualizowane i zakończone. Ok, mamy w takim przypadku tą misję zakończoną.
Tacy jak ty to tylko
Dać, lećmy dalej z zadaniami pobocznymi. Gwint. Ochotnik, właśnie, miałem gdzieś tu po okolicy się rozejrzeć.
E, picy z glancu.
Cycuj glancuś.
Chodzi taki, morda szpetna, ludziska straszna.
No i lećmy, lećmy. Ciekawe, czy to daleko będzie.
Znikaj stąd, póki mam cierpliwość.
Niech żyje Radowid.
Idę do tego gościa, niech nam rozbiera te miecze może.
Witam znowu.
Tak się...
Wspaniale.
Gryfa kota. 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 I dobra. Rozbierz na części. Tak, te miecze są gorsze, to możemy sobie je rozbierać. Ten też gorszy. Ten też. Ten też. I ten też. Okej, dobra. To mamy rzemiosło. Chcemy coś zrobić? Czy nic to za bardzo nie mamy co zrobić? dwudziesty szósty. Nie ma nic, no niestety. Tu są antyrycerskie, to nie za bardzo. Okej, chodźmy.
Bywaj.
Siadajmy płotka. Jedziesz.
Uuu.
Jak ja nie lubię po tych miastach tak wolno jeździć, no.
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Teraz wolniej.
Nie mogę jeszcze tego zrobić w tym miejscu, no. Jakiś most. A, musimy cały chyba objechać ten... Całą drogę musimy objechać. No ale dobra, może znajdziemy to, co nam potrzeba. Gnaj, koniku, gnaj. Farma złote kłosy. Nowy znacznik, na pewno nam się to przyda. Tych znaczników troszeczkę. Tutaj już dosyć nieciekawe są. To jakby to powiedzieć. Znaki. Uuu, ukryty skarb. Gdzie jest ukryty skarb jakiś? Co to lata? Wow. Wow, na trzydziestym drugim poziomie, to nie. To trzeba schrzaniać.
No to masz przejebane.
A, bandyta na siłę to już. I cios kończący. Dziękuję. No nie wiem, że to bomba dwimerytowa. Nie chciałem bomby. O, to nie będzie czarcia pruchawka. Tutaj gdzieś mamy coś znaleźć.
Wtedy komuś łeb po...
O proszę.
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludź nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radowida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą. Żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Spróbuję zdobyć tę farbę.
Dobry ludź. Armia redańska ci tego nie zapomni.
Boże, kochany,
Przyjdź mamo na przysięgę, król Radowid wzywa cię.
Jezus Maria, nawet kurde mają tych. Mają... Jak to się nazywa? <clears throat> Mają w swojej armii trolle. Koniec świata. A tak to zabijają tych yy, magów, no. Gdzie tu logika, gdzie pomysł? No chodźmy w takim wypadku to po tą farbę. Dlatego naszego trolla białą i czerwoną on chciał, tak? A muszę chyba medytację przeprowadzić do rana. Do białego rana. Będę pił szampana. O, jesteś. Kupcu piękny.
Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Obejrzę. Może coś wybiorę.
O, jest farby, widzę.
Bywaj.
Dostarcz trollowi farby. Tutaj gdzieś powinien być znacznik. Jest. Gdzie tego trolla ja znajdę? Tutaj. No, rozmawiajmy, skal, skalny trollu.
Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę.
A! A! Ha, ha!
Eee, eee, o.
O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Hmm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak. Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Przyjedź, mamo, na przysięgę. Król Radowid wzywa cię.
No i dobra. No i my lecimy dalej, jakieś zadania, jakie mam poboczne. Kabaret. Walka na pięści, egzamin z alchemii. Tu mamy jeszcze wszystkie od wyższych poziomów. To tak trochę
Sęci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić.
otrzymano nowe przedmioty. Właśnie, myślałem, żeby tu zacząć szukać poszukiwania właśnie w Novigradzie ulepszeń do pancerza. Tylko gdzie ja znajdę je?
Sęci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim.
Tylko gdzie ja je znajdę? Sprawdźmy. Tutaj aż. O kurde. A, tu, to Velen aż musimy jechać. Tak mi się wydaje, że to Velen. Zielona herbatka na umysł. Zawsze dobre. No, akurat szybko się wczytało. No dobrze. Przejdziemy przez te drzewa, przejdziemy. Znaczy wilki nam nie są straszne, ale wiem, że nowe D L C wychodzi już do Wiedźmina odnośnie rynsztunku Szkoły Wilka. Ciekawe, jaki będzie ten rynsztunek, czy dobry, czy, czy też będą mistrzowskie, czy tylko te najprostsze. No fajnie było, jakby były mistrzowskie. Dosyć ciekawe by to było. Przyjedź mania. Chodźmy tędy, wejście, mamy znacznik nowy. Okej. Ciekawe, co tu będzie. Mam nadzieję, że nic ciężkiego.
Tędy chyba.
Na krewę! Tak wam się w mroku oczy świecą, żem w pierwszej chwili pomyślał, że jaszczur idzie.
Jak wielkie było to, co was zaatakowało?
Ano przecie nie przycisnęłoby się tu. Ogromne było bydle, a zębiska miało, że uuu, ledwośmy uciekli.
Ciekawe, czy tamtych kupców dorwał. Należało im się, kurwim synom.
Teraz najpierwsza rzecz to się stąd wydostać. Mistrzu Wiedźminie, pomożecie nam.
Któryś z was ma na imię Tomił?
Tak, ten, co tam leży. Dopadł go jaszczur. Ale skąd żeście wiedzieli?
Jego brat prosił mnie, żebym was znalazł. Opowiedzcie, co się tu stało.
Kupcy wynajęli nas niby to dla ochrony na szlaku. Aniśmy się nie obejrzeli, a ci nas cap i związali powrozami jak barany.
Po co?
A to nam zaraz akuratnie wyjaśnili, żeśmy są teraz konieczne ofiary na rzecz postępu i handlu.
I dlatego nas zostawią przy wozie potworą na przynętę. I rzeczywiście, przyleciał taki wielki jaszczur, jak na zawołanie.
Potwory musiały się nauczyć, że tym traktem przewożone są zapasy dla wojska.
Hano umny był. Od razu nam odciął drogę tak, że tu musieliśmy wleść. No a biedny Tomił nie zdążył.
Zajmę się potworem. Wiwerny często próbują zagnać ofiary w pobliże gniazda, więc pewnie nie będę musiał szukać daleko.
My tu poczekamy, co by nie przeszkadzać.
No proszę.
Wiwerna królewska, ależ mi się poszczęściło.
No proszę, udało nam się wykonać zadanie, które tak szczerze mówiąc nie za bardzo żeśmy chcieli wykonać, no ale wyszło jak wyszło, no. Dobra, to gdzieś na dole tam. A tutaj jest.
Warto się tu rozejrzeć.
Całe to musimy przebadać, no dobra. No to nie musi być tylko tutaj. I pewnie poza tym to tu będzie też, tak gdzieś czuję. Tak piaskowiec troszeczkę wygląda.
O, mam. Dobra. A jak ta zmora traktu kupieckiego? Niech ja sprawdzę sobie te zadania właśnie. Znajdź gniazdo wiwerny. Gdzieś tam jest. Dobra, to teraz się tym możemy zająć. Bo co tu na wiwernę? Ogonowaty, jeśli się nie mylę, tak? No i zawsze będzie ogonowate. Mamy tutaj trupojady, drakonoidy, istoty magiczne. Nie mam ogonowate. Kurde. Alchemia może będziemy mogli zrobić. Ulepszona zamieć, okej. Odwar z baby cmentarnej. Olej przeciwko właśnie. Ulepszone są dalej, ale... Ogonowate, co nam tu potrzeba? Dobra, no tak sobie poradzimy może. O kurde. Prawie jak w tym gameplayu teraz będzie. No i, ale dobra, kochani, to już będzie w następnym odcinku. Ja wam dziękuję serdecznie. Zapraszam na kolejne odcinki, zostawcie łapkę po sobie. Będzie miło i w ogóle. Tak więc do zobaczenia. Hej, cześć i czołem.